Noc spędziłem w nie najpiękniejszym miejscu. Zbyt dużego wyboru nie miałem. Dlatego, że tu wszędzie już w okolicach Groznego to są albo stepy, takie, że widać wszystko, albo po prostu domy. Po prostu domy, gdzie mieszkają ludzie. No i nie ma jak tam się rozbić. Oczywiście w dzień po tym, jak opuściłem Morze Kaspijskie, no to musiało się pojawić słońce, które dogrzewa i wali. Prawo Murphy'ego. Jak się chcesz kąpać, to nie będzie pięknej pogody, a potem odjedziesz i będzie. Idę na drogę. Do Groznego zostało jakieś czterdzieści kilometrów, więc powinienem, nawet jeżeli będę długo łapał, to na chillu tam dzisiaj dotrę, obejrzę, co tam będzie do obejrzenia i wyjadę.
Внимание! Говорит Москва. Слушайте Москву.
Hej, hej, drogi widzu, kliknij tutaj i włącz napisy. Złapałem stopa do Groznego i teraz jesteśmy tutaj na przedmieściach już, właściwie to jeszcze nie na przedmieściach, w aglomeracji tak jakby. Słyszę tutaj to, co w sumie wiedziałem i to, co mówiłem. Po obydwu wojnach z Groznego nie zostały nawet gruzy, no nikt tam nie żył, nic tam nie było, wszystko było zburzone, tak jak Warszawa po drugiej wojnie światowej. Chcieli na początku zbudować drugie miasto w innym miejscu, a to zostawić jako, jako taką swojego rodzaju pomnik na pamięć, ale jednak zbudowali tutaj i wszystko, cały Grozny jest zbudowany od zera. Ludzie podobno nie mogą uwierzyć, że jeszcze kilkanaście lat temu to była wojna i nie było nic. A jak to po prostu wygląda, to jest wow.
Witamy w Groznym, mieście, które kilkanaście lat temu było całe zburzone, nie było tu nic, a teraz jest centrum cywilizacji. I to takiej podobno jak Austria, to znaczy dużo prawa, wszyscy prawo przestrzegają, złamiesz prawo, to masz przechlapane. Tak to podobno wygląda. Jest jedna rzecz, która bardzo, ale to bardzo rzuca się w oczy. A mówię o czystości. Jest tu tak niewyobrażalnie czysto i wszystko jest zadbane, że człowiek zapomina, że jest w Rosji. Ba, co ja tam porównuję to do Rosji. To jest czyściej niż u nas, jest tak czyściutko, patrzcie. Jakiś tam trawniczek. Trawniczek po prostu. Idealnie zadbana zielona trawa. Zero tutaj na chodniku obok, zero kiepów, zero czegokolwiek. Grozny! Mamy tu sklepy, których nie ma w Astrachaniu. No taki iStore. Co tam jeszcze? Swarowski. Duże, kulturalne miasto. No to zostałem zatrzymany przez policję. Drugi raz miałem do czynienia z rosyjską policją. Tym razem tutaj w Czeczenii. Misie, Jezu, te czeczeńskie misie to są kurde takie, łapy takie, mają łapy jak bochny. I wszystko, papiery, nie papiery. I dlaczego na mojej karteczce migracyjnej jest Wołgograd, a jesteś kurde ponad około tysiąca kilometrów dalej, jesteś w Groznym. Co tu robię, jak tu dojechałem, jak zamierzam stąd odjechać, gdzie spędzę noc, gdzie śpię, jak jeżdżę, czy mam samochód, czy mam papiery na samochód. No dosłownie wszystko. Jeszcze mi chcieli plecak wciskać, ale na szczęście udało się bez. No kurde, dwóch siedzą, kałachy wiszą na ramionach. Generalnie nie chciałbym mieć z nimi problemów, nie chciałbym, żeby mi powiedzieli: hej, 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 nie podoba nam się co tu, to, że tu jesteś. No ale skończyło się dobrze, więc nie ma tego złego. I to jest jeden z tych niewielu przypadków, kiedy jak się mnie pytają, czy jestem turystą, a nie podróżnikiem, to mówię tak, tak, turysta, turysta. Coś, co jest odmienne do naszej policji. Otóż w momencie, kiedy na koniec okazuje się, że nie mają żadnych problemów i już puszczają cię wolno, to w moim przypadku życzyli mi szczęśliwej podróży, okej, to nasi też by zrobili, ale Za każdym razem tutaj, po moich kontaktach jakichkolwiek ze służbami, czy to takich nieoficjalnych pod tytułem a cześć, cześć, jak tam leci, czy to tak jak tutaj, gdzie mi strzapali dokumenty, podają rękę na pożegnanie. No uwaga, bo nasi policjanci to zrobią. W sensie jasne, że trafią się jacyś normalni ludzie, którzy na koniec podadzą rękę i powiedzą cześć, cześć, słuchaj, szczęśliwej podróży. Ale tutaj każdy to robi, niezależnie od tego, czy zagadał nieoficjalnie, czy to była oficjalna kontrola, bo mu się nie spodobałeś. A na koniec jednak życzy ci szczęśliwej podróży i podaje rękę. Taka kultura, no i ja za to ich bardzo szanuję. Po czym można poznać pewną niezależność Czeczenii względem Rosji? Ano po tym, że dominującą flagą, flagą, która pojawia się częściej i flagą, która wisi na wszystkich urzędach i wszystkich budynkach publicznych, nie jest, nie jest, powtarzam, nie jest trzeci raz flaga Rosji. Najbardziej popularną flagą, która wisi wszędzie, jest flaga Czeczenii. Wygląda tak. Proszę bardzo, zielony, biały, czerwony. I jest praktycznie wszędzie. Okej, flagi Rosji są też. Tutaj ta zależność względem federacji jest, mam wrażenie, trochę tak jak nasza zależność względem Unii Europejskiej. Uważają się za członka, a nie za część. Zdecydowanie historia Czeczenii, historia tego, tej części Federacji Rosyjskiej, no jednak jest bardzo, bardzo ciekawa i bardzo barwna. Mają oni swoją narodowość, że to jest inny naród, trochę inny kraj, by się wydawało. Jutro w Rosji są powszechne wybory. Któryś z tych panów jest głównym prezydentem Republiki Czeczenii. Czyli już wiemy, to ten, ten pan jest prezydentem Czeczenii. Kiedy jechałem dzisiaj do Groznego, to kierowca mi opowiadał historię o tym, jak tu prezydent działa. I mówi o tym, że i między innymi historię o czystości i o łamaniu prawa. Jakoś niedawno była tu w Groznym sytuacja, kiedy mieszkaniec bloku z czwartego piętra, z trzeciego piętra wyrzucił foliówkę z jakimiś śmieciami przez okno. I podobno zobaczył to prezydent i powiedział: przyprowadźcie mi tego człowieka! Przyprowadzili go, potem on kazał wezwać ekipę odpowiedzialną za czyszczenie miasta. Przyprowadzili tą ekipę i powiedział: ten człowiek, który wyrzucił tą foliówkę przez okno, przez następne dwa miesiące będzie pracował za was, będzie czyścił całe miasto i to za darmo.
No, więc kurde, jak z dziećmi. Ale ważne, że działa. Drugi przykład, to jest tam gdzieś rondo i nie było ruchu i jeden kierowca zamiast objechać rondo, to ściął, pojechał prosto i podobno też to zobaczył prezydent. I kazał mu zrobić dziewięćdziesiąt dziewięć kółek po tym rondzie samochodem, żeby się nauczył, że wokół ronda trzeba jeździć po kole. Tutaj widzimy też meczet Serce Czeczeni. Serce Czeczeni. I jako że jest to miejsce święte, to sobie odpuszczę komentarz, a tylko wam pokażę, jak wygląda i, i sami to ocencie. Ale jedno trzeba Czeczenom przyznać. Pomyśleli, że budując tak wielki meczet, w którym zmieści się masa wiernych, trzeba zbudować coś. A co? Ano toalety. Zbudowali ogromne, darmowe toalety. To jest niezależnie od wiary, plus po prostu za pomyślunek. Główną ulicą Groznego. I kurde, czasy się zmieniają, zmieniają się ludzie na szczycie, ale jedno się nie zmienia. Mówiłem o tym, że w każdej szanującej się wsi i każdym szanującym się mieście rosyjskim musi być ulica Lenina. Tutaj główna ulica jednak nie jest ulicą Lenina. Czyje imię nosi główna ulica? Otóż główna ulica nosi imię Putina. Właśnie tak? Putin Avenue. Na dworzec autobusowy, aby złapać autobus, który wyjeżdża za miasto. Ale tam mnie zaczepili taksówkarze, zagadali. I jak dowiedzieli się, że jestem Polakiem i jak podróżuję, to mi powiedzieli tyle. Słuchaj, jak my tu walczyliśmy, jak Czeczeni walczyli, to Polska była pierwszym krajem, który postawił się za Czeczenią, za niepodległością Czeczenii. My to pamiętamy, my was szanujemy, dawaj, siadaj, my cię wywieziemy po prostu za darmo tam, gdzie chcesz, tam za miasto. Nie dość, że mnie wywieźli za miasto, to jeszcze trzydzieści kilometrów dalej na drogę na Wołgograd. Przede mną droga na Wołgograd. Poszedłem do sklepu Kupić jakąś tam wodę. Przyszło czterech typków, Czeczenów, jak to Czeczeni tutaj w armii, czyli takich wszystkich po dwa metry. No ale ja już gadałem z ekspedientką, że jestem z Polski i tak dalej, i tak dalej. I oni, o brat, brat, o, super, o, chcesz z nami jechać do lasu postrzelać? Ja tak, co? No i generalnie zapytali się mnie, czy chcę jechać z nimi do lasu wojować. No, a poza tym tam ich op- przełożeni. No, a jeszcze na koniec życzyli szczęśliwej drogi, zapytali się, czy pieniądze mi są potrzebne, wszystko. Wytłumaczyli mi też kwestię, która mnie zastanawiała. Jak to jest, że Czeczenowie walczyli z, z ruskimi, a teraz jest rosyjska armia, w której są Czeczenowie i Ruscy dają im sprzęt. I czy Ruscy się nie boją, że Czeczenom, że Czeczeni znowu będą chcieli walczyć i wykorzystają rosyjski sprzęt i wszystko przeciw Rosjanom? Ale wytłumaczył mi, że teraz to jest już przyjaźń i nikt nikogo nie będzie, nikt do nikogo nie będzie strzelał. To złapałem stopa gdzieś, ważne, że po drodze, z, z Batyrem, nie wiem, czy to się jego imię odmienia, który jest... No, wskaż ty, który raz, jak ty po nacjonalności?
Kumyk, kumyk.
Kumyk, tak, jest Kumykiem, czyli jedną z tych trzydziestu sześciu, trzydziestu siedmiu narodowości, które zamieszkują Dagestan. Что ты możesz skazać prosto na kumycki język?
Давай я скажу, Marcin мой друг.
No dawaj.
Marcin meni yuğun.
Wyrzucili mnie za Hazajurtem przy rondzie i stacji benzynowej, gdzie był też post policji. No i oczywiście policja się mną zainteresowała, mówi dawaj, dawaj do nas. Ale tak gadamy, gadamy, gadamy. Chcieli mnie nakarmić zającem, ale w sumie nie byłem głodny. Gadamy, gadamy, gadamy. Pół godziny minęło i zatrzymali autokar, który jedzie w Moskwę. I... I mnie posadzili w autokar. I tak tutaj mamy tą ekipę, która ze mną jedzie w autokarze. Скажите привет, tylko gromko.
Assalamu alaikum.
Привет! Привет! <laughs> No, jest fajnie, bawimy się, zostawią mnie w Woroneżu. Tak więc zamykając temat Dagestanu i Czeczenii, kierowca się mnie zapytał, ten chłopak zapytał się mnie, a czy ty się nie boisz wjeżdżać do Dagestanu? A ja mówię, że Dagestan, ja mówię, że no nie wiem, a mam się bać? Coś się dzieje? I się okazuje, że to, że Czeczenia jest bezpieczna, było niebezpiecznie, a teraz niebezpiecznie jest w Dagestanie. W sensie i tak lepiej niż trzy lata temu, kiedy takie akcje były codziennie. Aczkolwiek teraz mniej więcej raz na tydzień kogoś zabijają, w sensie w strzelaninach. Na tym posterunku policji, na którym mnie zostawili, były worki z piaskiem, po prostu ustawione worki z piaskiem. Ja tam w nie pukam, coś tam i się zapytałem, po co im worki z piaskiem. Na co mi mówią, że no ich posterunek to tak średnio raz na miesiąc ktoś ostrzeliwuje. To nie widać, bo oni to potem biorą farbę i zamalowywują. Ale generalnie to ludzie strzelają. Ludzie na ulicach strzelają do policji.
Średnio raz na tydzień zabijają kilka osób w strzelaninach. I wysłali mnie tutaj do toalety, no więc widzę coś takiego, wszedłem do środka, no po prawej mężczyzna, po lewej kobieta. Wchodzę do środka, a tu się okazuje wynalazek dla tutejszych wiernych. Otóż jak jest ogromny parking i tak dalej, to jest mini meczet do, do modlitw po prostu. Wszystko dla frontu, wszystko, wszystko dla zwycięstwa.